Cześć! Pytacie, jak zapraszać na nowym Facebooku do wydarzenia, które organizuje Wasza strona. Jestem na wydarzeniu Strategia na Facebooku Moje Tipy, wydarzeniu, które organizuje moja strona bogielczyk.com. Zwróć uwagę, że w prawej części ekranu jest moje zdjęcie profilowe, zdjęcie profilowe mojej strony. I gdy na nie najadę, pokazuje się napis Interakcja jako bogielczyk.com. Muszę rozwinąć tę listę i pojawia się moje konto prywatne Joanna Bogielczyk. Wybieram to konto i tylko wtedy, czyli tylko z prywatnego konta, masz możliwość zaproszenia gości na swoje wydarzenie. Jako fanpage nie możesz zapraszać do wydarzenia kont prywatnych. Czyli trzeba tutaj zmienić interakcję z konta firmowego na konto prywatne. I wtedy pojawia się Tobie koperta zaproś. Gdy klikniesz na kopertę zaproś, pojawi się lista osób, które możesz zaprosić na wydarzenie. Pamiętaj, że możesz zaprosić 500 osób na jedno wydarzenie. I tu jak widzisz, ja już ten limit wykorzystałam i u mnie pokazuje się napis pozostało 0 zaproszeń. Wierzę, że ten film pomoże Tobie zapraszać na wydarzenia i budować im większy zasięg. Pozdrawiam serdecznie, Joanna Bogielczyk.